Siema, chcesz e, zagrać na Igrzyskach Śmierci? Oglądasz na YouTubie, jak zagrać na Igrzyskach Śmierci? Teraz ci pokażę. Mamy serwer, tutaj Discorda mamy, gdzie możesz normalnie sobie zagrać w Igrzyska Śmierci, gdzie są customowe itemy i w ogóle wszystko jest legit. E, e, I P do serwera będzie w opisie i ogólnie tutaj e, mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, bo ja tutaj wbijam rangę media, więc mam nadzieję, że mi pomożecie. A Igrzyska Śmierci na tym serwerze, potem, e, potem wam podam I P do serwera, albo w sumie już chyba nie ma, ale tutaj ogólnie jest mega wszystko dobrze i legit, powiem, legit, legit. E, no. Więc wszystko tutaj naprawdę e, Discorda podam mm, w opisie, więc dołączajcie. No i grajcie w igrzyska, a igrzyska będą o dwunastego sierpnia o trzynastej trzydzieści, coś takiego, więc ja wam podam Discorda w opisie i dołączajcie, no bo to legit, no powiem legit po prostu.